Cześć, witajcie na kanale Grywalnie, jestem NoName, a to jest moja świątynia gracza, a to jest kolejny filmik serii Tak czy nie. Tym razem na analizę weźmiemy sobie nadchodzące wydanie kolekcjonerskie z gry Avatar. I mam tutaj wam bardzo dużo rzeczy do powiedzenia, więc nie przewijajcie i słuchajcie uważnie, bo oprócz tego powstanie jeszcze jeden film wyjaśniający, dlaczego prawie nie ma już Ubisoft Store. Na wstępie standardowo przypominam o mojej stronie internetowej grywalnie kropka p l. Tutaj macie wszystkie informacje na temat najnowszych edycji. Jak widzicie, dużo jest tego dodawanego i każda edycja na samym dole, jak już wejdziecie w dany wpis, znajdują się tabela z cenami, gdzie takie wydanie możecie zakupić. Serdecznie zapraszam do odwiedzania. Napiszcie mi w komentarzu, co wy sądzicie o tej edycji kolekcjonerskiej i o tym, co się dzieje na Ubisoft Store. Jeżeli macie więcej informacji, które poruszę później, to piszcie mi w komentarzu. No i oczywiście łapka w górę, subskrypcja i dzwoneczek. To jest polska grafika, która jest dostępna w sklepach, potem przerzucimy się na tą zagraniczną, bo jest lepszej jakości i tak oto prezentuje się cała edycja kolekcjonerska naszego awatara. Ogólnie to jest dla mnie taki awatar D L C do Far Cry'a w świecie Horizona. Można to tak mniej więcej zrobić, połączyć. No i może od początku. Premiera gry jest zaplanowana na siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc już w sumie za pół roku będziemy mogli się cieszyć tą oto grą oraz edycją kolekcjonerską. Wydanie będzie dostępne na P C, PlayStation pięć oraz Xboxa. Całe szczęście, że już nie mamy starej generacji. I tak, mamy tutaj w zestawie oczywiście opakowanie kolekcjonerskie, które wygląda tak. Pudełko jest szczerze ładne, podoba mi się. Mamy tutaj notatnik polowy ruchu oporu, certyfikat autentyczności premium, ale pytanie, czy ono będzie dzielone na ilość, czy po prostu będzie cyfra, tak jak było w przypadku Asasyna, gdzie może być nieskończona. Jeśli jest certyfikat, to znaczy, że w jakimś tam stopniu jest ona teoretycznie numerowana bądź ograniczona. Mamy zestaw trzech litografii, trzydziestopięciocentymetrową figurkę, steelbook premium z pełną grą. Nie mam pojęcia, czy to będzie gra w wersji cyfrowej, czy w wersji fizycznej. Jeśli macie taką informację, dajcie mi znać. Na początku myślałem, że cyfra, jednak później wydaje mi się, że będzie płytka na konsolę, a może nie, nie wiem. Mamy schemat kombinezonu, tak, w sumie klimatyczne. Artbook sto dwadzieścia osiem stron, to jest The Art of i widać, że on będzie troszeczkę większy, co jest na plus, a nie mamy takich małych artbooków, które mieliśmy wcześniej w edycjach Asasyna. I czy to wszystko? Oprócz tego, słuchajcie, mamy tutaj przepustkę sezonową, cyfrowy artbook i w sumie tyle. I teraz tak, cała edycja kolekcjonerska została wyceniona w zależności od sklepu od tysiąca pięćdziesięciu złotych w górę bądź w dół, bo jeszcze nie wszystkie sklepy mają to wydanie. I jakie sklepy będą miały to wydanie, też nie mam zielonego pojęcia, na razie są tylko dwa, więc wchodźcie we wpis, odświeżajcie go i sprawdzajcie, bo mogą się pojawić oferty. I tu jest nadal napisane, że oferta jest w ograniczonej ilości. Ile w tym prawdy? Nie wiem. No to teraz przyjrzymy się tej lepszej grafice, która tutaj jest z, z angielska.
Znaczy zagraniczna ogólnie. I tak, co do samego Ubisoft Store, to coś się stało i o tym nikt nie został poinformowany. Ja nagram specjalny osobny filmik z serii Pogadane, gdzie bardziej się na ten temat rozwinę, ale tak, na Ubisoft Store już nie kupicie niczego, wszystko zostało wycofane, tylko są dostępne klucze e, do gier, nie kupicie żadnych figurek, nie kupicie żadnej edycji. E, nie można już wykorzystać punktów Ubi, tak jak widzieliście ostatnio zostały zmienione zasady, dlatego że po prostu Ubisoft Store stał się stricte platformą cyfrową, a wszystkie inne rzeczy takie zostały rozrzucone na podmioty zewnętrzne. I tak jak tutaj zobaczcie, czego nie ma. Nie ma loga Pure Arts nigdzie na grafice. Nie wiem, czy to jest wyznacznik tego, że inna firma to będzie robiła, nie mam pojęcia, ale to jest kolejna rzecz, która jest zła. Jedyna rzecz, która jest w miarę ok, to że jak teraz kupimy wydanie na P C-ta edycji kolekcjonerskiej z Ubisoftu, czyli w tym przypadku tego, to gra już nie zostanie automatycznie przypisana do konta, tylko po prostu sami będziemy musieli wpisać ten klucz. Więc jest naprawdę tutaj dużo zmian i te wszystkie poruszę w osobnym wpisie, e, osobnym filmie dotyczącym Ubisoft Store. A teraz wracając tutaj do analizy. To wszystko kosztuje tysiąc pięćdziesiąt złotych i uwaga, sama gra, to jest, to jest w ogóle kosmos. Sama gra na P C-ta w wersji standardowej kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt złotych, na konsolę dwieście czterdzieści złotych. Tutaj mamy grę w wersji Ultimate, czy tak jak zawsze Ubisoft dawało do edycji kolekcjonerskich, <laughs> ale słuchajcie, edycja Ultimate tej gry, która zawiera podstawową grę, bonus preorderowy, Season Pass, Ultimate Pack, Digital coś tam, pięćset czterdzieści złotych na P C-ta i pięćset osiemdziesiąt złotych gra. Rozumiecie? To jest totalny, totalny dramat. To jest gra w tej wersji pięćset osiemdziesiąt złotych. No ktoś spadł naprawdę i to mocno. I słuchajcie, to jest właśnie to, o czym mówiłem, że jeżeli mielibyśmy tę edycję kolekcji i łatwo tutaj zrobić sobie małą kalkulację, że cała zawartość tutaj jest mniej więcej warta, jeżeli właśnie mamy tą edycję, tą grę w wersji cyfrowej pięćset złotych, a reszta to jest cena gry. Czyli wydaje mi się, że pięćset złotych za całe to wydanie, gdzie otrzymujemy wszystko, co potrzeba, czy figurkę, pudełko, litografię, jakąś tam książeczkę, artbooka, steelbooka. Wydaje mi się, że cena jest dobra, adekwatna i z tym nie będę tutaj e, zbytnio dyskutował. Jednakże jeżeli mielibyśmy tę edycję bez gry, to zobaczcie, przyszłoby nam za nią zapłacić około pięćset pięćdziesiąt złotych, a grę byśmy mogli sobie dokupić powiedzmy w wersji standardowej za te trzysta czterdzieści bądź dwieście osiemdziesiąt już oszczędzamy dwieście pięćdziesiąt złotych na grze, bo nie oszukujmy się, nie wszyscy chcemy mieć tą dodatkową zawartość, nie wszyscy chcemy mieć te sezon pasy, bo niektórzy po prostu w to nie grają. Ktoś by chciał to sobie dokupić później, jak to stanieje. Bo zanim to wszystko wyjdzie, to ta gra w tej wersji będzie o wiele, wiele tańsza. Więc generalnie kupując to wydanie i grę w wersji Ultimate, już na wstępie jesteśmy sto pięćdziesiąt złotych w plecy na pewno, bo tyle będzie taniej, zanim cokolwiek tej grze nowego się pojawi. Więc to, to jest też takie trochę dymanie przy tej edycji. Wolałbym, żeby nie było w ogóle gry, bądź tylko gra w wersji standardowej. Więc to troszeczkę mi się nie podoba, że po prostu dwieście złotych dopłacamy za te wszystkie dodatki, których nie potrzebujemy, czyli jeżeli by było, nie było tych dodatków, no to mamy wtedy gra bez edycji plus gra osobna, wyjdzie nam wtedy osiemset złotych za całość, a tak to niestety musimy sobie dopłacić. No i przechodzę do analizy poszczególnych tutaj rzeczy. Tutaj mamy oczywiście pudełko zajebiste, certyfikat fajnie, nie wiadomo czy będzie na ile sztuk, czy co, litografię jak najbardziej na plus, schemat klimatyczny, artbook to jest The Art of, czyli nie wersja mini jak zawsze. To mi się mega podoba. Mamy tutaj steelbooka, no i mamy figurkę. I to jest klucz, słuchajcie, to jest zajebiste, bo zobaczcie, jaka ujowa jest ta pod-, podstawka, tu coś wystaje, tu ten, tu widać, że to jest zajebisty plastik, e, taki ten dziadowski nie już ten lepszy, tu łączenie, no jakoś to może wygląda, ale ta podstawka nie zachęca w żaden sposób. Sama postać, sama postać wygląda tak. Właśnie, to jest właśnie, jeżeli ktoś z Was miał déjà vu, déjà vu, czy jak to tam się zwie, to jest właśnie ta sama figurka. To jest z edycji kolekcjonerskiej Assassin's Creed Origins i przypatrzcie się, co, ma, co nam tutaj oferuje znowu Ubisoft, więc generalnie dostajemy chyba to samo, tylko w innym wykonaniu. To jest ta figurka Awatara, która jest według mnie taka sobie, wygląda po prostu jak on po roku ruskich albo gdziekolwiek. No, no nie, no to trochę, słuchajcie, jest żałosne, że wykorzystaliśmy, że został wykorzystany w sumie ten sam model, lekko zmieniony. Nic tutaj więcej nie zostało zmienione, nawet usytuowanie, nawet stopy, jeżeli ja sobie ją tak teraz przyczepię, postawię, no i to jest to samo. Dosłownie, to jest ta sama figurka. No to jest mistrzostwo świata, jeszcze ten pas po środku to w sumie wygląda tak samo jak tutaj. Łuk, wszystko, trzymanie, sposób trzymania tutaj został tylko obrócony, że po prostu nie trzyma tak, tylko od strony wewnętrznej i tak samo tutaj. Reszta jest no identycznie. Słuchajcie, figurkę z Origins mamy w stylu Awatara. Chyba dramat, czegoś jeszcze tak, czegoś takiego to jeszcze nie widziałem. Ech, no powiem wam szczerze, że porażka. Więc ale go generalnie podsumowując, cena nie jest oderwana od rzeczywistości, dlatego że mamy grę za prawie pięćset czterdzieści do pięćset osiemdziesiąt złotych w środku i cała zawartość za pięćset złotych wydaje mi się, że jest adekwatna i ta edycja nie jest wystrzelona w kosmos. Wiem, że więc wiele osób z was wolałoby, żeby to było za osiemset złotych całość. Ja też. Jednak zobaczcie, że mieliśmy pułapy cenowe kiedyś yy, Mieliśmy pułapy cenowe kiedyś w granicach, ja tak sobie to liczę, czterysta, sześćset, potem sześćset, osiemset, teraz mamy osiemset, tysiąc i od tysiąca w górę te oferty z dupy. I teraz jesteśmy właśnie w tej granicy osiemset, tysiąc, czyli wydaje mi się, że jest dobrze to wycenione, no bo jest wyższy standard cenowy gier i ten standard cenowy, zobaczycie, co się będzie w następnych latach, będzie jeszcze wyższy, a wydaje mi się, że w ciągu kilku lat do premiery PlayStation sześć przyjdzie nam płacić za podstawkę około trzysta czterysta złotych na pewno, gdzieś tak to wyjdzie, niedługo mówię, no po same sto dolców, sto euro będą kosztowały zwykle podstawowe wersje, no tak to będzie szło do dwa tysiące trzydziestego na bank. I tak na przełomie tych lat bardzo wszystko poszło w górę, ale no tak niestety działa. Dobra, ja się tu rozgadałem. Ubisoft Store porównam, powiem, więc mam nadzieję, że dotrwaliście. Dajcie mi znać, co wy sądzicie o tej edycji, czy wam się podoba, czy nie i czy się zgadzacie z moim tutaj wywodem. Czekam na wasze komentarze i widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!